Na Oceanii, podobnie jak na innych statkach, duży nacisk kładzie się na bezpieczeństwo załogi stałej, jak i naukowej. Podstawowym elementem zapewnienia bezpieczeństwa są środki ratownicze znajdujące się na pokładzie. W kabinach mieszkalnych znajdują się indywidualne środki ratownicze dla każdego załoganta. Są to pasy bezpieczeństwa i skafandry ratownicze chroniące organizm przed wychłodzeniem w zimnej wodzie. Osoby, które są na pokładzie po raz pierwszy, przechodzą dodatkowo szkolenie z obsługi skafandrów ratunkowych. Na pokładzie dziobowym znajdują się tratwy ratunkowe. Każdy rejs naukowo-badawczy zaczyna się od próbnego alarmu łodziowego, którego celem jest powtórzenie procedur ratowniczych obowiązujących na statku.
Moim głównym zainteresowaniem naukowym jest badanie własności, zależności wzajemnego oddziaływania morza i atmosfery. Aby to zbadać, jednym z ważnych elementów, które wpływają na, na tą granicę, jest tak zwany aerozol, a konkretnie krople emitowane z powierzchni morza. Aerozol są to najczęściej małe drobiny zawieszone w atmosferze. I mogą być to aerozole o pochodzeniu naturalnym, czyli na przykład pyłki drzew, traw, może to był, być pył wulkaniczny, a także z aerozol pochodzenia antropogenicznego, czyli ludzkiego, czyli na przykład ten, który pochodzi ze spalania, na przykład no przede wszystkim paliw kopalnych.
Mnie, jako naukowca badającego ten aerozol na statku, na morzu, interesuje przede wszystkim tak zwany aerozol morski. Może występować on naprawdę w różnych postaciach. Mogą to być kryształki soli, które się znajdują wysoko w atmosferze, ale mogą to być kropelki mikroskopowe, malutkie kropelki słonej wody morskiej, które przenoszą zarówno ciepło, jak i wilgoć w przywodnej warstwie atmosfery. Ten aerozol morski wpływa w ogromny sposób na nasz klimat przede wszystkim, ponieważ sól morska jest bardzo higroskopijna, czyli chętnie przyciąga do siebie wodę. Woda chętnie będzie się kondensować, osadzać na takich drobinach, przez co w ten sposób jest inicjowana, inicjowane powstawanie chmur. Przez co nasza sól morska, czy ten mój aerozol marygeniczny morski, wpływa, może wpływać ochładzająco na klimat. Problem jest natomiast z dokładnym oszacowaniem emisji tych kropelek. Na świecie niewiele zespołów w ogóle podejmuje się takiej tematyki badawczej, ponieważ jest to dosyć trudne do zmierzenia, sam ten proces. My stosujemy dwie główne techniki pomiarowe emisji kropel z powierzchni morza. Jest to tak zwana metoda gradientowa. Została ona zaproponowana przez profesora Petelskiego, mojego szefa, i polega ona na tym, iż mierzymy koncentrację aerozolu na pięciu wysokościach. Oceania, akurat nasz statek, jest niesamowicie wygodny w tym wypadku, ponieważ mamy maszty i pozwala nam to na pomiar rozkładu koncentracji aerozolu z wysokością. Jeśli mam ten rozkład koncentracji aerozolu, mogę wyznaczyć jego gradient, a jeśli znam gradient koncentracji aerozolu, mogę wyznaczyć jego strumień, czyli ilość cząstek przechodzących przez daną powierzchnię. Drugą metodą jest tak zwana metoda kowariancji wirów. Polega to w dużym uproszczeniu na tym, iż mierzę z dosyć wysoką częstotliwością zmiany koncentracji zarówno aerozolu, ale również gazów oraz fluktuacje pionowej składowej prędkości wiatru. Na tej podstawie mogę wyznaczyć również strumień zarówno dwutlenku węgla, jak i z aerozolu.
Innym ciekawym zagadnieniem jest badanie własności fizycznych cząstek przy wodnej warstwie atmosfery. Wiele zjawisk zachodzących przy wodnej warstwie atmosfery wpływa na to, iż małe cząstki są w stanie wyrastać na większe cząstki. Jest to związane z chemią atmosfery, z fizyką atmosfery. Natomiast to, co my obecnie badamy na balkonie naszej oceanii, badamy mm, dwa rodzaje aerozolu. Jeden ten w postaci naturalnej, czyli taki jaki jest, a drugą frakcję, jaką badam, to jest frakcja wygrzana. W trzystu stopniach nagrzewam powietrze, które następnie jest analizowane pod kątem rozkładu rozmiarów i koncentracji cząstek. I na tej podstawie mogę mówić, jakie są charakteryst- jaka jest charakterystyka yy, fizyczna, jaki jest skład yy, i budowa naszych cząstek. I na tej podstawie mogę szacować, z czego on się składa pośrednio. I na szczęście ma, miałem przyjemność poznać naukowców z Uniwersytetu Sztokholmskiego, którzy wypożyczyli nam taki sprzęt, który pozwala mierzyć nawet te najmniejsze cząstki, bo zaczynamy nasz pomiar od drobin o wielkości dziesięciu nanometrów, a kończymy na około dziesięciu mikrometrach, czyli jest to właściwie prawie cztery pięć rzędów wielkości cząstek.
To jest ciekawe, bo tu jest, to jest tak jakby takie duże kondensatory, do których jest przyłożone wysokie napięcie. I, a tutaj z kolei mam źródło promieniotwórcze, które nadaje aerozolowi, cząstkom aerozolu ładunek. I jakby tak naładowane cząstki wpadają w pole wysokiego napięcia, przez co możemy selekcjonować je w zależności od stopnia naładowania i ich wielkości.
Hi, I'm Nicolò and he is Marco. Uh, I am a master degree student and he is a researcher from uh, University Bicocca of Milan. Uh, we are environmental scientists, and uh, for me it's the first time uh, on uh, Oceania, and I will stay here uh, one month and a half.
Hi, I'm uh, Marco. For me, it's the second time on the Oceania. I was here uh, last year. And uh, uh, we are here to study the Arctic amplification. So the fact that the Arctic is warming uh, more and faster than the rest of the planet. Uh, this phenomena is due to different reasons. For example, more heat transported to north by ocean, more heat transported to north uh, by atmosphere, and the local effect due to anthropogenic uh, pollutants. Uh, we are focusing on the interaction between some pollutants, uh, like black carbon, and the solar radiation. This interaction can heat the atmosphere, and uh, we want to calculate it. Uh, devices on board, we have uh, one aethalometer for the measurement of uh, black carbon, we have uh, one spectroradiometer and one radiometer for the measurement of uh, solar radiation, and we have uh, EcoPath, that is an high volume sampler.
We are taking also some particulate um, sampler uh, to study the chemistry of the atmosphere um, at uh, high latitudes.
Nazywam się Tomasz Kijewski, jestem pracownikiem Instytutu. Moim zadaniem na tym rejsie jest dokonywanie pomiarów fotometrycznych, a te pomiary służą ocenie stopnia zanieczyszczenia powietrza drobnymi pyłami. Są to zarówno pyły pochodzące z działalności ludzkiej, jak i pyły naturalne, takie jak pył pochodzący z pustyń. Pomiar polega na wycelowaniu aparatu prosto w tarczę słoneczną przy bezchmurnym niebie i przy udziale wskazań G P S-u, czyli miejsca i czasu dokonywania pomiaru, określana jest długość ścieżki, jaką światło słoneczne przebywa przez atmosferę. Ubytek intensywności tego świecenia a, świadczy o pochłonięciu i rozproszeniu tego światła na pyłach znajdujących się w atmosferze.
Praca na statku naukowo-badawczym jest bardzo specyficzna, ponieważ statki takie typowo cargo mają do przewiezienia z punktu A do punktu B ładunek jak najszybciej po najkrótszej drodze. Przy pracy na Oceanii, pomimo że rejsy się powtarzają, mamy grupy naukowców, które standardowo wchodzą w ciągu roku, kilkakrotnie nawet, i my wiemy, jakie oni wykonują badania, w jakich rejonach, ale zawsze to jest coś innego i to nie jest takie standardowe. Nie pływamy w rejonach takich utartych szlaków żeglugowych. Trzeba czasami podejść bardzo blisko brzegu, w miejsca płytkie, ścieśnione, bo akurat, zwłaszcza na Spitsbergenie, najciekawsze rzeczy dzieją się podobno tam pod lodowcami, więc wchodzimy we fiordy, w miejsca, gdzie lodowiec cofnął się czasami dwie trzy mile. Mapa jest biała, bez danych batymetrycznych, ale oczywiście jest duże zainteresowanie, trzeba tam podejść. Zawsze oceniam indywidualnie, czy to jest bezpieczne, czy nie. Wykorzystujemy nasz sonar, płyniemy oczywiście wtedy bardzo wolniutko, obserwując, co się dzieje przed, przed nami. Jest to takie trochę eksploro, eksploro, eksplorowanie białej mapy, więc jest to zawsze bardziej interesujące. Nikt nie wysyła statku cargo w takie rejony i nie pozwala mu pływać, bo to jest zbyt niebezpieczne, zresztą dla nich niepotrzebne. Czasami robimy rzeczy, które są, no, są bardzo nietypowe. I to, i to jest właśnie takie najbardziej chyba interesujące w tej pracy na statku badawczym.